Naszym gościom, uczestnikom zadaliśmy dwa pytania. Jak Państwo oceniają prognozy rozwoju rynku alkoholowego w Polsce?
Na szczęście idziemy moim zdaniem w kierunku alkoholi premium, a zwłaszcza to, co najbardziej mnie interesuje, czyli giny. Jestem przekonany, że to jest bardzo dobry trend, bardzo szybko rozwijający się i myślę, że wszystkie akurat kategorie alkoholi mocnych idą w kierunku premium.
Spytaliśmy też, czy nagrody w konkursie Warsaw Spirits Competition są motywacją do tworzenia nowych, ciekawych receptur.
Zdecydowanie tak, ze względu na to, że nasz gin akurat jest uhonor-, uhonorowany w ciągu ostatnich dwóch lat siedemdziesięcioma dwoma nagrodami. Pierwszą nagrodą w Polsce, tym bardziej dla mnie i dla naszej firmy istotną.